Niestety nie każda miejscowość posiada geofiltry. Chcesz mieć życie? A może wolisz pokazać znajomym, że jesteś na wakacjach? Ale po kolei. Najpierw włącz w opcjach lokalizację. Teraz możesz włączyć snapa. Kliknij koło zębate w prawym górnym rogu ekranu. Przejdź do usług dodatkowych. Zarządzaj. Zaznacz obie opcje, wyrażając zgodę na korzystanie z Twojej lokalizacji. Jeśli dalej nie możesz używać geofiltrów, upewnij się, że jesteś w zasięgu internetu oraz G P S. Wskazówka. Sygnał G P S może zostać ograniczony przez ściany pomieszczenia, w którym się znajdujesz. Jesteś z Sosnowca? Brak geofiltrów? Nie wyjeżdżaj, wystarczy aplikacja pozorująca lokalizację. Na filmie przedstawiam fake G P S. Link do niej oraz do mojego Facebooka znajdziesz w opisie. Po uruchomieniu aplikacji wystarczy jedynie odnaleźć docelowe miejsce na mapie i wcisnąć przycisk Start. Voila, znajdujesz się w Paryżu. Wolisz spędzić upojną noc w Amsterdamie, ale boisz się, że twoja lożka się dowie? Zmień lokalizację i baw się do białego rana. Nie ponoszę odpowiedzialności za wszelkie szkody moralne. Udanych podróży.